Moi drodzy, dzisiaj zobaczymy dużo ryżu. Partnerem tego odcinka jest dużo ryżu. E, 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 Alfisti, e, Certo, si, e, Milano, e, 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 Alfa Romeo, e, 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 Anonima Lombarda Fabryka Automobili. W skrócie e, e, N F R, e, Romeo, e, Romeo, Romeo, Romeo e, i w każdym razie e, Romeo. E, ono e, e, jego e, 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 i ten krzyż symbolizuje e, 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 silniki do samolotów. E, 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 Pan Dunlop w Stanach wynalazł jako pierwszy dużo ryżu. E, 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 Włosi na atrapę chłodnicy mówią scudetto, czyli dużo ryżu, e, e, Pininfarina, e, Zagato, e, Giugiaro czy Bertone, e, to są e, księgowi. E, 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 lusterko. E, e, no, e, e, we Włoszech policja oraz karabinieri również poruszali się i poruszają się. E, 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 to są godni i groźni ludzie. E, e, lampy. E, to są lampy. E, e, pierwsze wrażenia. No kierownica, e, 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 wyświetlacz, deska, e, e, no więc... E, e, dobra, to jest do stania w korkach. Bella. Trudno wyobrazić sobie kuchnię Mediolanu, w ogóle trudno wyobrazić sobie kuchnię włoską, bowiem Włochy to największy w Europie producent Walencji, e, a tutaj mamy ryżowe pola. Ryż e, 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 i już w renesansie podobno sam Leonardo da Vinci zaprojektował e, ryż. Ryż, droga ryżu, e, ryżu, e, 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 wielkie święto ryżu. E, e, I e, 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 bulionu. Bulionu. E, ten bulion kupiłem w sklepie. E, jest to bulion, e, e, infuzja szafranowa. E, to wszystko. Dobra.
Bulion jest, e, więc mamy tutaj bulion. Ach, uhuhuhu. E, Na patelni rozgrzewa się całkiem spora porcja masła. E, Pamiętajcie, że jesteśmy w strefie masła i oliwy. To strefa masła, potem strefa masła i oliwy. Również strefa masła i oliwy, masło i oliwa. E, To zaczynają się strefy oliwy i masła, by trafić w strefę oliwy. W każdym razie rozgrzane masło i teraz na to masło wędruje masło i oliwa. To jest niezmienny element przygotowania masła i oliwy. E, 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 białe wino. Białe wino, wino musi zniknąć z patelni. Bulionu, bulion, e, e, wino z patelni. Pomiędzy winem a dodaniem bulionu. E, e, jeszcze trochę świeżego masła i dodać tutaj jeszcze trochę świeżego masła. E, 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 nie trzeba niczego dodawać. Jest wystarczająco masła i oliwy. E, bulion był e, e, risotto alla milanese. Trochę już pojeździłem, więc mogę się z wami podzielić pierwszymi wrażeniami. E, zacznijmy od początku. To jest auto, e, auto przyspiesza e, do setki. E, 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 nie wiem, jak to wyłączyć. E, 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 mam takie specjalne pokrętło. E, e, tutaj jest to samo, ale tutaj jest to samo. E, e, natomiast tutaj jest to samo. To jest dokładnie to samo. E, chyba w Giul, w Giulii jest tak samo. E, o. I teraz mamy to samo. E, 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 scusa, scusa. Betonoza, e, dyla do cienia. E, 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 blouson, e, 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 aperitif, e, aperitif, e, e, dwa aperitify, e, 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 oliwki. E, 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 Pétain i Vichy. Koniec z kulturą aperitywów. Ossobuco, ossobuco, czyli szpik ze szpikiem, e, e, i o tej porze roku białych nie ma. Ojciec i matka panierowana, podawana tutaj zawsze z takimi ziemniaczanymi chipsami. E, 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 mama łyga, mama łyga. E, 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 strzeżcie się aperitifów. Ach, uhuhuhu.